Jacho, witam się z wami wieczorną porą. Jak widzicie, ciemno za mną. Ale musiałam odpocząć. No nie pospałam zbyt długo, bo mimo że poszłam spać o czwartej <laughs> rano, to wstałam po dziewiątej trzydzieści, jak zawsze zresztą. I jakoś tak cały dzień był taki, taki rozklejony, taki wiecie, mm, ani to człowiek odpoczywa, ani to tak naprawdę coś robi. Chociaż przyznam się wam szczerze, że po wczorajszym dniu, wczorajsza niedziela była naprawdę hardkorowa dla mnie. Nie pamiętam, kiedy ostatnio tak dużo robiłam w jeden dzień, w sensie, żebym gadała tak dużo, bo wiecie, że był live dwugodzinny, za który wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję, naprawdę było świetnie. I wczoraj na live'ie był Misiołaj, nie Enma, nie jakieś tam Mikołaje, tylko był Misiołaj. Jak nie wiecie, o co chodzi, to zapraszam oczywiście do zapisu. Zapis jest na mojej grupie facebookowej albo na stronie na Facebooku Enma Japan. No a potem jeszcze od godziny dwunastej dziesięć w nocy do mojej pierwszej w nocy odpaliłam live'a na Instagramie. Było to w-, planowane w około siedemdziesięciu procentach, bo nie wiedziałam, czy dostanę link, czy będę w stanie oglądać transmisję na żywo mm, nowego odcinka sezonu Ataku Tytanów. Mm, nie mam telewizora w domu, <laughs> więc obawiałam się, że być może no po prostu nie będę w stanie oglądać, ale udało się i tak sobie pomyślałam, że od teraz co niedzielę o mojej godzinie dwunastej dziesięć w nocy, czyli zacznę o dwunastej w nocy, to jest wasza szesnasta, na Instagramie będę odpalać transmisję, gdzie reaguję na odcinek. Nie spoileruję, nie mówię, co się dzieje, no nie opowiadam historii, nie tłumaczę, bo oglądam po japońsku, nie tłumaczę, po prostu reaguję na design postaci, na kolory, na muzykę, no, no po prostu swoje reakcje nagrywam. Nie nagrywam też transmisji, więc nie zobaczycie anime. Zobaczycie tylko moją reakcję i to, jak się jaram, bo wczoraj się i trochę popłakałam, i trochę mi się buzia pootwierała i generalnie było bardzo, bardzo różnie. Jeżeli jesteście fanami, zapraszam oczywiście na grupę, wszystkie linki są w opisie. Napisałam swoją recenzję do, do pierwszego odcinka, mojej pierwszej reakcji, moje, moje wrażenia i tak dalej, więc jak jesteście zainteresowani, to serdecznie zapraszam. Już nie będę tutaj o Ataku Tytanów mówić w tym odcinku, aczkolwiek właśnie przez to e, siedziałam do późna, bo chyba do drugiej w nocy jeszcze dodawałam memy, albo do trzeciej nawet? Chyba do trzeciej piętnaście dodawałam memy na Instagramie. Jakoś po czwartej zasnęłam, a o dziewiątej trzydzieści się obudziłam. No a jak się obudziłam, no to co? No to jeszcze raz wałkujemy Atak Tytanów, jeszcze raz, bo... No bo nie miałam planów na dzisiaj tak naprawdę. Nic, nic takiego się nie dzieje. Dopiero jutro mam bardzo aktywny, wychodny dzień, więc jutro będzie dłuższy enmas, gdzie sobie też pójdziemy gdzieś na spacer, coś sobie zobaczymy, poopowiadamy, będzie ktoś jeszcze. No tak jak mówię, będzie się jutro działo. Dzisiaj naprawdę domowo musiałam odsapnąć i to był taki dzień dla mnie w piżamce, żeby nie skłamać, mam na sobie moją kocią piżamkę na dole. Górę, górę mam tylko normalną, <laughs> więc nie straszę Was widokiem piżamkowym, aczkolwiek na Instagramie dodałam siebie w piżamie. No i tak wygląda mój dzień tak naprawdę, że e, czytałam opinie ludzi i naprawdę ludziom nigdy się nie dogodzi. Ludzie zawsze będą mieli pretensje, nieważne jakby coś było fajne, czy głupie, czy, czy inne, zawsze będą pretensje. Ja po prostu czytam polskie opinie, bo Japończycy zareagowali tak jak zawsze, czyli po prostu fajnie się cieszą, że jest nowy <laughs> odcinek, tak, że, że ich ulubiona manga jest zekra- zekranizowana, a niestety w Polsce zdania są podzielone, że poprzednie studio było lepsze, nie podoba mi się grafika C G I, e, no nie będę cytować, dużo opinii było i doszłam do takiego wniosku, że człowiek co by nie zrobił, jakby nie zrobił, jak bardzo nie byłby też profesjonalistą w swoim fachu, bo studio Mappa no, zajmuje się ogromnymi produkcjami i różnymi tytułami anime, to tak czy siak znajdzie się jakaś fala nieuzasadnionej krytyki osób, które nie mają zielonego pojęcia.
Bo zazwyczaj osoby krytykujące nawet nie czytają mangi. Sorry, guys, ale no nie znając fabuły i czepiając się rzeczy, których nie rozumiecie, no to po prostu sami sobie przeczycie. I, i nie rozumiem tego. I jest mi momentami przykro, że, że takie rzeczy się dzieją, zamiast się cieszyć, no to... Ale tak jest chyba ze wszystkim, nie? Zauważyłam, że też jak Wiedźmin się pojawił, ten Netflixowy, nie oglądałam, ale widziałam właśnie różne opinie, że, że jest skopany, że jest spieprzony, że nie jest podobny do naszego Wiedźmina, że to nie jest ten Wiedźmin z gry. Tak jest zawsze, w każdej dziedzinie i doszłam do takiego wniosku, że naprawdę nie ma się sensu przejmować ludźmi, trzeba robić swoje, to raz, a dwa, jak coś się nam podoba, to nie dajmy sobie wmówić, że to jest beznadziejne. Mi się na przykład bardzo podobał nowy odcinek i były złe momenty, powiedziałam, że były złe, były kwestie, które no, nie do końca mi się podobały, ale byłam w stanie się przyznać do tego i powiedzieć, że to mi się nie podobało, to było jakieś takie niezafajne, ale kurde, cieszę się mimo wszystko i nie dam sobie wmówić, że coś jest beznadziejne, skoro mi się podoba. I tak jest, tak jest ze wszystkim w życiu, więc myślę, że to też dobra rada taka i, e, dla Was, że jak coś się Wam podoba i uważacie, że jest fajne, to podkreślcie, że w mojej opinii, moim zdaniem, według mnie i nie musicie przejmować się opinią innych ludzi, zwłaszcza jeżeli coś jest tak, e, obiektywnego, jak właśnie serial, czy, czy film, czy gra, czy cokolwiek innego. No po prostu nie ma sensu, nikt nie jest wyrocznią, coś się może komuś podobać, coś się może komuś nie podobać i nieważne jakie coś by było fajne, to i tak zawsze się znajdzie ktoś, komu się to nie podoba. I nie będę się już zapętlać w tej, w tej rozmowie. Chcę Wam powiedzieć, że dzisiaj do herbatki, bo teraz piję tą czarną herbatę z yuzu, a rano sobie zrobiłam po prostu taką czarną siekierę, bo chciałam wstać. I otworzyłam sobie, kupiliśmy ostatnio z Pimpkiem, e, w markecie KitKaty o smaku Onsen Manju. Jakie to jest chałwowe, to mi smakuje chałwą, jest przepyszne. To są takie malutkie batoniki. No teraz chyba są jeszcze mniejsze niż wcześniej, ale o aferze KitKatowej już nagrywałam kiedyś na, na live'ie, to możecie sobie później zobaczyć. Przepyszne są, naprawdę są przepyszne i przypomniało mi się, jak je zaczęłam jeść, że już je gdzieś kiedyś widziałam. Że to nie jest tak, że ja je zobaczyłam w sklepie i pomyślałam, o, kupię sobie i sobie zjem. Nie, ja już je gdzieś widziałam i mi się wryły w podświadomość. Widziałam je w sklepie mojej koleżanki, Moody Onigiri. Czy to jest lokowanie produktu? Absolutnie nie. Nie jest to reklama <laughs> płatna, nic tego typu. Po prostu Moody Onigiri na swoim sklepie Omiyage from Japan ma do jutra promkę piętnaście procent, kod rabatowy na hasło Santa. Wszystko też będzie w opisie, jeżeli chcielibyście coś zamówić z Japonii, na przykład takie KitKaty, to są u niej na sklepie. Ja serdecznie polecam, bo wiem, jak ona dużo wysiłku i serca wkłada w ten sklep. I tak jadłam te KitKaty i mi się tak przypomniało, że wczoraj na live'ie właśnie Moody powiedziała o tym kodzie i miałam takie, Czemu nie powiedziała wcześniej? Przecież bym powiedziała na live'ie albo na wcześniejszym vlogmasie, cokolwiek. I pomyślałam, że kurczę, dzisiaj muszę powiedzieć, bo jeżeli chcielibyście spróbować tych słodyczy, które ja jem na live'ie albo na jakichś filmach, gdzie testuję jedzenie, to myślę, że taka promocja piętnaście procent będzie świetna i no nie wiem, czy do świąt dojdą rzeczy, ale na pewno <laughs> jeszcze w grudniu powinny dojść. A skoro już jesteśmy przy świętach, to otwórzmy sobie kalendarz adwentowy, żeby był jakiś wątek świąteczny w tym odcinku, chociaż i tak e, będzie on przegadany jednokadrowy. No chyba że trafimy folię, to będzie jeszcze zdejmowanie folii. Dzisiaj numer siedem. Ja bym bardzo jednak chciała, żeby to nie był ten sam bryloczek, który wylosowaliśmy wczoraj, ale z inną postacią. Ale kto wie, może Pimpek zrobił jakiś masterplan i, i stwierdzi, że, że mnie stroluje, <laughs> że po prostu zrobi mi psikusa i wsadzi ten sam brelok, tylko z inną postacią. On to chyba naprawdę zrobił. Jeszcze nie popatrzyłam, ale czuję po kształcie. Tak, on to zrobił naprawdę i wiecie, co jest najlepsze? To jest Shueyang albo Xueyang, Shueyang, Shueyang. Zaraz sprawdzę w translatorze, ale ja nie wiem, skąd on wie, ale Xiao, którego wczoraj trafiliśmy, jest łączony właśnie z tą postacią. Znaczy teraz go nie zobaczycie, bo ma folię, ale to znaczy, że będzie zdejmowanie folii, unboxing foliowy, wasz ulubiony A S M R. Shueyang, Shueyang. Odpalę w translatorze.
缺氧。
Shueyang. Dobrze mówię. Dobrze pamiętam. Absolutnie nigdy nie uczyłam się chińskiego dłużej niż trzy miesiące na studiach w Tokio, więc wybaczcie, że nie znam tego <laughs> języka. To jest dla mnie totalna nowość i zupełnie nowe doświadczenie, ale już nie przedłużam. Odpakujemy sobie to maleństwo i zapytamy się Pimpka, czy to był y, jego zamiar, bo jestem ciekawa, skąd on wie, że oni są parą. Nie oglądał tego anime. Nie zna tej dramy. Ciekawy zbieg okoliczności. Teraz zobaczymy, czy pasują do siebie. Wczorajszy Xiao. Tak, patrzcie, są parą. Jak się ich położy jeden na drugim, to są obok siebie. Nie mogę tego podnieść teraz, ale... Ojejku, jacy słodcy. Xiao i Xueyang, Xueyang, Xueyang.
Nie wiem, ale są mega cute. Bardzo mi się podobają. Razem naprawdę uroczo wyglądają, a ja teraz zerknęłam do laptopa, bo mam masę komentarzy od Was, na które jeszcze nie odpisałam, bo wczoraj byłam mega zajęta, a dzisiaj rano jak wstałam, to byłam mega zdechlakiem. I, i widzę tutaj od mojego wspierającego pierwszy komentarz, który mi się wyświetla. Czy mogłabym nagrać reakcję przy oglądaniu pierwszego odcinka nowego sezonu Tytanów? Tak ładnie proszę. Od e, Brach Brach. Bardzo dziękuję. Dziękuję też, że mnie wspieracie oczywiście. Wszystkim moim wspierającym bardzo dziękuję. Przybyły, tak jak mówiłam, dwie osoby. Oczywiście zachęcam do wspierania, bo im więcej wspierających, tym więcej wypadów do Tokio i nie tylko, bo takie wycieczki kosztują. Więc im bardziej mnie wspieracie, tym więcej będzie takich wycieczek i wypadów. Yy, tak jak mówię, jeżeli chodzi o nowe odcinki z Atakiem Tytanów, to na Instagramie w każdą niedzielę o waszej szesnastej. Mhm. A ja jeszcze raz dziękuję wspierającym, nowym subskrybującym, komentującym i wszystkim osobom, które cały czas czekają na nowe odcinki. I mimo, że pojawi się taka, pojawia się taki zapychacz jak dzisiaj tak naprawdę, bo nie jest świąteczny, mm, ale nic się nie działo. I ja nie będę udawać, że coś się działo. Naprawdę nic się nie działo. Jedyne co, to sobie narysowałam brwi, bo wstałam rano i stwierdziłam, że wyglądam jak jajko. I od rana tak sobie narysowałam brwi i sobie w nich siedzę. No, nic innego się nie działo. Także biorę herbatkę, biorę się za odpisywanie komentarzy w momencie, w którym będą się zrzucać pliki, montuję film i muszę się wyspać, bo jutro nie będzie nas cały dzień. To oznacza bardzo długi vlog. Bye bye!